Jeśli chcesz, by kobieta cię pragnęła, musisz porzucić zwykłe zachowania. Miłe słowa, drogie prezenty czy stała uwaga. Nic z tego nie zadziała tak, jak myślisz. Najważniejsze jest, aby zająć miejsce w jego umyśle i sprawić, żeby nie mógł przestać o tobie myśleć. Większość mężczyzn uważa, że atrakcyjność wiąże się z wyglądem i sytuacją finansową. Jednak sekret jest całkowicie psychologiczny. Dziś przedstawię 5 skutecznych taktyk psychologicznych, które oddziałują na twoją podświadomość. Mężczyzna, który stosuje te metody, nigdy nie opuści umysłu kobiety. Jeśli chcesz, żeby pragnął cię bardziej niż czegokolwiek innego, obejrzyj film do końca i koniecznie zastosuj te taktyki. A tak na marginesie, jeśli chcesz więcej takich treści, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Zaczynamy. Taktyka 1. Wycofanie emocjonalne i sztuka niepewności. Jeśli naprawdę chcesz, żeby kobieta cię pragnęła, nie możesz po prostu udawać, że jej potrzebujesz. Większość mężczyzn stale interesuje się kobietą, która im się podoba, wysyła jej wiadomości, zastanawia się, co ona robi i chce być z nią cały czas. Ale to nie czyni cię atrakcyjną. Wręcz przeciwnie, sprawia, że wydajesz się zwyczajny i nieistotny. Prawdziwe przyciąganie zaczyna się od odległości. Wszystko, co trudno dostępne, wzbudza w ludziach większe pragnienie. Pomyśl o tym. Dlaczego ludzie gonią za rzeczami, których nie mogą mieć? Ponieważ niepewność wyzwala ciekawość. Jeśli kobieta cały czas wie, co czujesz, to znaczy, że cię rozumie. A kiedy kobieta pozna mężczyznę, traci nim zainteresowanie. Więc nigdy nie bądź przewidywalny. Od czasu do czasu zrób sobie przerwę. Pokaż, że ją interesujesz, ale nie zdradzaj zbyt wiele. Niech za tobą tęskni. Ponieważ bez tęsknoty nie może pojawić się namiętność. Nie odpowiadaj od razu na jej wiadomości, nie ganiaj za nią cały czas. Zamiast tego skup się na swoim własnym życiu. Musi na ciebie czekać. Jeśli wiesz, jak wykorzystać niepewność, możesz zdobyć miejsce w umyśle kobiety. A jeśli kobieta myśli o tobie cały czas, nie ma innego wyboru, jak tylko cię pragnąć. Przejdźmy teraz do następnej taktyki, ponieważ to, co do tej pory wyjaśniłem, to dopiero początek. Taktyka 2. Dominacja i kontrola ramy. Kiedy kobieta ulega wpływom silnego mężczyzny, poddaje się mu. Jest to jedna z niezmiennych zasad natury. Jednak większość mężczyzn postępuje odwrotnie. Dostosowuje się do kobiety, dostosowuje się do jej życzeń i idzie na kompromis, byle jej nie stracić. I dlatego nigdy nie będą naprawdę pożądanymi mężczyznami. Jeśli chcesz, żeby kobieta cię pragnęła, musisz stworzyć sobie własne ramy i się ich trzymać. Musisz mieć swoje własne prawdy, swoje własne zasady, swój własny pogląd na życie.
Kiedy kobieta wkracza w świat silnego mężczyzny, czuje się zobowiązana do dostosowania się do niego. Ponieważ najbardziej atrakcyjni mężczyźni to ci, którzy kontrolują świat wokół siebie, a nie ci, którzy są kontrolowani przez innych. Jak to zrobić? Przede wszystkim nigdy nie pozwól, aby kobieta tobą manipulowała. Nie powinno to determinować miejsca spotkań, sposobu mówienia i zachowania. Trzeba zająć jakieś stanowisko. Jeśli kobieta jest w stanie cię zmienić, manipulować tobą, testować i z łatwością kierować tobą w pożądanym przez siebie kierunku, straci zainteresowanie. Jeśli jednak będziesz trzymać się własnych zasad, on będzie musiał cię naśladować. Więc nigdy nie wtrącaj się do jego świata, spraw, żeby podążał za tobą. Ponieważ najbardziej atrakcyjni mężczyźni to tacy, którzy ustalają swoje własne zasady. Przejdźmy teraz do następnej taktyki. Jak wyzwolić prawdziwe pożądanie? Najważniejszy sekret kryje się tutaj. Taktyka 3. Wyzwanie mentalne i system ostrzegawczy. Im więcej kobieta inwestuje w mężczyznę, tym bardziej się do niego przywiązuje. Większość mężczyzn ułatwia zdobycie serca kobiety. Spełnia wszystkie jej życzenia, nigdy jej do niczego nie zmusza i wszystko stawia na pierwszym miejscu. Ale to duży błąd. Ponieważ ludzki mózg nie ceni rzeczy, które można łatwo zdobyć. Jeśli naprawdę chcesz, żeby kobieta cię pragnęła, musisz rzucić jej wyzwanie psychiczne. Musisz pozwolić mu podjąć wysiłek, żeby cię zdobyć. Kobiety nie mogą zapomnieć o mężczyznach, którzy stawiają im wyzwania. Jeśli będziesz robił wszystko tak, jak ona chce, nigdy nie będziesz mężczyzną, którego ona naprawdę pragnie. Jak to zrobić? Nie bądź zawsze dla niego dostępna. Nie mów tak na wszystko, co on mówi. Testuj to od czasu do czasu. Na przykład, gdy z nią rozmawiasz, nagle przestań mówić. Zobaczymy, czy będzie tobą zainteresowany. Jeśli kobieta zda sobie sprawę, że o tobie myśli, zacznie cię pragnąć. Nie pozwól jej poczuć, że już cię zdobyła. Zawsze spraw, żeby chciał trochę więcej. Niech spróbuje cię zrozumieć. Im więcej inwestuje, tym bardziej się do ciebie przywiązuje. A kiedy kobieta przywiązuje się do ciebie, zaczyna czynić cię centrum swojego życia. Teraz pora na kolejną taktykę. To jedna z najskuteczniejszych metod, która sprawi, że stanie się całkowicie uzależniony. Taktyka 4. Posiadanie mistycznej i głębokiej osobowości. Kobieta nigdy nie będzie na długo zainteresowana mężczyzną, który jest zwyczajny i przewidywalny. Większość mężczyzn opowiada kobietom wszystko, by zaimponować im, przedstawiając swoje życie jako otwartą księgę. Ciągle dzieli się tym, gdzie jest, co robi i o czym myśli. Ale pamiętaj, że tajemnica jest jednym z najpotężniejszych elementów zwiększających atrakcyjność. Mężczyźni, którzy przyciągają uwagę kobiet, to ci, którzy otwierają się warstwa po warstwie i zawsze mają coś nowego do odkrycia.
Im mniej kobieta wie o tobie, tym bardziej będzie cię ciekawa. A ciekawość jest pierwszym krokiem do pożądania. Jeśli od początku postawisz wszystko na jedną kartę, kobieta cię rozszyfruje i straci zainteresowanie. Ale jeśli jesteś osobą, która ma zostać odkryta, jego umysł będzie nieustannie próbował cię zrozumieć i będzie chciał spędzać z tobą więcej czasu. Jak więc możesz być bardziej tajemniczy? Po pierwsze, nie odpowiadaj na każde pytanie wprost. Podczas wyjaśniania swoich racji pomiń pewne kwestie i pozwól dziecku używać wyobraźni. Nie dziel się każdym szczegółem swojego życia. Pozwól mu spróbować cię rozgryźć. Nie zawsze pokazuj, co myślisz i czujesz. Ponadto, nie poruszaj w rozmowach tematów powierzchownych. Prowadź głębokie i znaczące rozmowy. Jeśli kobieta podczas rozmowy z tobą potrafi podzielić się z tobą sprawami, którymi nigdy wcześniej się z nikim nie dzieliła, to będzie do ciebie przywiązana. Ponieważ jest to dla niego wyjątkowe przeżycie. Aby zdobyć stałe miejsce w jej umyśle, trzeba nie tylko za pomocą fizycznego pociągu, ale także przez zbudowanie więzi emocjonalnej i intelektualnej. Teraz pora na najważniejszą taktykę. Jeśli naprawdę chcesz, żeby kobieta cię pragnęła, musisz nauczyć się tego ostatniego kroku. Taktyka 5. Wysoki status społeczny i zainteresowanie innych kobiet. Kiedy kobieta zdaje sobie sprawę, że inne kobiety pożądają jej mężczyzny, uważa go za bardziej atrakcyjnego. Ponieważ poczucie rywalizacji wywiera silny wpływ na podświadomość kobiet. Większość mężczyzn popełnia błąd, skupiając się na jednej kobiecie. Poświęca jej całą swoją uwagę, buduje wokół niej swoje życie i w ten sposób staje się przeciętną osobą. Ale pamiętaj, że kobiety interesują się tylko mężczyznami, na których jest popyt. Najłatwiejszym sposobem, aby stwierdzić, czy mężczyzna jest osobą wartościową, jest sprawdzenie, czy wokół niego są inne kobiety. Jeśli inne kobiety cię pragną, to znaczy, że jesteś wartościowy. Kobieta nie chce mężczyzny, który nie interesuje żadnej kobiety. Ponieważ kobiety mierzą jakość mężczyzn poprzez społeczny dowód. Jak więc można wykorzystać tę psychologię? Przede wszystkim musisz mieć kobietę w swoim życiu. Ale najważniejsze jest to, aby nie próbować zrobić na nich wrażenia. Buduj naturalne i intymne relacje z kobietami. Czuj się swobodnie w towarzystwie, nie miej trudności w rozmowach z kobietami. Jeśli kobieta zauważy, że dogadujesz się z innymi kobietami, automatycznie poczujesz się do niej pociągany. Poza tym musisz być mężczyzną o wysokim statusie społecznym. Bądź osobą, która przyciąga uwagę w swoim otoczeniu i którą ludzie szanują.
Gdy będziesz się rozwijać, nabierać pewności siebie i żyć pełnią życia, kobiety zaczną się za tobą uganiać. Jeśli chcesz, żeby kobieta naprawdę cię pragnęła, musisz sprawić, że będzie bała się cię stracić. Jeśli ktoś taki jak ty jest wartościowy dla innych, ta kobieta zrobi wszystko, żeby cię zdobyć. Teraz porozmawiamy o tym, jak możesz włączyć te 5 taktyk do swojego życia. Ponieważ sama znajomość tych taktyk nie wystarczy, ich zastosowanie naprawdę robi różnicę. Teraz znasz 5 skutecznych taktyk, dzięki którym kobieta naprawdę będzie cię pragnąć. Ale pamiętaj, sama wiedza nie wystarczy, trzeba ją jeszcze zastosować. Jeśli wdrożysz te metody w swoim życiu, będziesz miał wielki wpływ nie tylko na relacje między kobietami, ale także na relacje międzyludzkie w ogóle. Jeśli poznałeś te taktyki i chcesz poznać więcej, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Ponieważ w kolejnych filmach zagłębię się w psychologię kobiety i podzielę się nowymi metodami, które pozwolą ci zrobić krok naprzód. Pamiętaj, że zmiany robią nie ci, którzy się uczą, lecz ci, którzy stosują naukę.